Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Przeżywamy najpiękniejszy okres, okres paschalny, zwycięstwa Chrystusa nad grzechem, triumfu życia nad śmiercią, miłości nad złem. Radosny czas Paschy, zwycięstwa Chrystusa, zwycięstwa miłości, triumfu miłosierdzia. I ta druga niedziela Wielkanocy zwana jest Niedzielą Miłosierdzia Bożego.
Słyszymy dziś jakże ważne, pokrzepiające słowa, słowa miłości, słowa zmartwychwstałego, który pokonał śmierć. Słyszymy, jak mówi: pokój wam. Jezus ukazuje się zwycięski i radosny, jaśniejący chwałą, broczący nie krwią męczeństwa, ale miłosierdzia, które rozlewa na każdego człowieka. Ukazał się uczniom i samemu Tomaszowi, pełnemu jeszcze wątpliwości i nieufności. Ukazuje się, by nabrali sił i odwagi, by nie wątpili w Jego miłosierdzie. O tej niezwykłej tajemnicy miłosierdzia na nowo Chrystus przypomniał szczególnie ludzkości w XX wieku. Dokonał tego w sposób niezwykły, posługując się jako narzędziem córką polskiego narodu, siostrą Faustyną Kowalską, osobą skromną, nieznaną, niewykształconą. To do niej Jezus skierował zadziwiające słowa: wysyłam Ciebie do całej ludzkości z moim miłosierdziem. Nie chcę karać zbolałej ludzkości, ale pragnę ją uleczyć, przytulając do swego miłosiernego serca. Mów całemu światu o moim miłosierdziu. I my mamy mówić, bo to właśnie On nas posyła, tak jak kiedyś posłał uczniów, wtedy tam w wieczerniku, kiedy tchnął na nich i wlewał w ich serca odwagę i posyłał: weźmijcie Ducha Świętego. I dziś posyła nas, bo ta iskra miłosierdzia ma wyjść z nas, zgodnie ze słowami objawień, z tego narodu na cały świat. Bądźmy radośni, odważni i posłuszni, a On nas poprowadzi.